Witajcie. Dzisiaj prostopadłość i równoległość. Z poprzednich spotkań wiemy, czym jest punkt, kierunek, odcinek, prosta oraz okrąg. Wymienione elementy będą dzisiaj niezbędnie potrzebne. Rozpocznę od przypomnienia szkolnej, znanej ze szkoły podstawowej konstrukcji prostych prostopadłych, a następnie skomentuję to, co się tutaj dzieje. Czyli budujemy prostą prostopadłą do danej prostej P1, P2. Dana jest prosta P1, P2, czyli przechodzi przez punkty P1, P2. Rozpoczynamy od konstrukcji okręgu ośrodku w punkcie O1 na tej prostej, czyli jest sobie gdzieś na tej prostej punkt O1 i konstruujemy okrąg. Dowolny okrąg, tak jak jest napisane, dowolny okrąg i w dowolnym punkcie. Następnie konstruujemy dowolny okrąg ośrodku w punkcie O2 na tej prostej, ale dowolny, ale nie tak zupełnie dowolny, ponieważ po pierwsze oczekujemy, żeby punkt O1 i O2 były, tak jak tu jest pokazane poniżej, O1 i O2 w różnym położeniu i mało tego, żądamy, żeby zaszło przecięcie tych okręgów, czyli te okręgi mają mieć punkty wspólne albo tak zwane punkty incydencji. Mówimy w skrócie, że mamy do czynienia z przecięciem okręgów w dwóch, dokładnie dwóch punktach, bo gdyby miały jeden punkt wspólny, no to nie będziemy mieli tej konstrukcji, o której tu jest mowa. Mają być dwa punkty, oczywiście punkty właściwe, gdyby ktoś zaczął kombinować coś z punktami niewłaściwymi, to absolutnie nie. Miejsca przecięcia tych okręgów, czyli te punkty incydencji okręgów, nazywamy odpowiednio P3, P4, tak jak jest to pokazane tutaj, i konstruujemy prostą przez te punkty P3, P4. Zwykle usuwa się okręgi gumką i zostaje tylko prosta, no, którą tutaj jest pokazana P3, P4 oraz ta początkowa P1, P2. Mówimy, że prosta P3, P4 jest prostopadła z prostą P1, P2. Proste prostopadłe oznaczamy zwyczajowo łukiem z kropeczką, czyli tak jak jest to pokazane tutaj, albo współcześnie coraz częściej się oznacza takim haczykiem. Pozwolę sobie tą samą konstrukcję, która tutaj dotyczyła prostych, szkolną, przeczytać szybko, ale troszeczkę inaczej, mianowicie kombinując w ten sposób, żeby zamiast prostych pojawiły się tylko kierunki.
W kontekście właśnie tego, o czym mówiłem wcześniej, że dane są kierunki, wyznaczają takie kierunki dwa punkty i na tych kierunkach coś się może dziać. Proszę zobaczyć, jak będzie to wyglądać z tymi kierunkami. A zatem niech dane są dwa punkty P1, P2 i niech te dwa punkty wyznaczają jakiś kierunek. Czyli nie ma punktów, mamy tylko kierunek. Na tym kierunku wskazujemy jeden dowolny jakiś punkt, taki O1. I dowolnym promieniem zataczamy okrąg ze środkiem w tym punkcie O1. Czyli mamy tak, punkt P1, P2, które konstruują kierunek, punkt O1, który leży na tym kierunku, jest środkiem tego okręgu. Następnie wybieramy na tym kierunku jakiś, czy ustawiamy jakiś inny punkt, nazywamy go O2, również okrąg i te okręgi mają, jeśli znajdują się w odpowiedniej odległości od siebie, wskazują dwa punkty, to znaczy mamy dwa punkty incydencji tych dwóch okręgów. No tak mamy skonstruować, żeby były tak dokładnie dwa te punkty. I te punkty oznaczamy P3, P4 i te punkty P3, P4 mu wskazują kierunek, jakiś kierunek, na przykład P3 jest punktem kierunkowym, a P4 to obserwator i mamy kierunek. Po usunięciu tutaj tych okręgów mamy dwa kierunki, P1, P2 oraz kierunek P3, P4. Mówimy, że kierunek P3, P4 jest prostopadły do kierunku P1, P2. Czyli nie ma różnicy w opisie, czy mówimy w konstrukcji, czy mówimy o prostych, czy mówimy o kierunkach. No ale po co ja się przyczepiłem tych kierunków? Ano, dlatego, że potrzebuję definicję tego kierunku i za chwilę się okaże, do czego ona mi jest potrzebna. A zatem teraz definicja. Kierunek prostopadły do danego kierunku, o, dany to jest ten P1, P2, a kierunek prostopadły to jest P3, P4, czyli kierunek prostopadły do danego kierunku to kierunek wyznaczony przez dwa punkty właściwe przecięcia dwóch dowolnych, dostatecznie dużych okręgów, tak dużych, żeby było możliwe ich przecięcie w dwóch różnych punktach właściwych i środkach tych okręgów położonych w dowolnych, ale różnych położeniach na kierunku, do którego wyznaczamy kierunek prostopadły. Czyli chodzi o te punkty O1 i O2. No jeśli komuś wydaje się ta definicja kierunku prostopadłego złożona lub nieczytelna, to proszę zaproponować inną.
A mając definicję kierunku prostopadłego, możemy bardzo łatwo już powiedzieć, czym jest, kiedy prosta jest prostopadła do odcinka albo jest prostopadła do prostej o danym kierunku. No mianowicie wtedy i tylko wtedy, gdy ta prosta leży na kierunku prostopadłym do danego kierunku odcinka albo danej prostej. Czyli jeżeli mamy odcinek albo prostą, wyznaczamy kierunek prostopadły albo do tego odcinka, albo do tej prostej i jeśli leży prosta na tym kierunku, no to mówimy, że to jest prosta prostopadła. Tutaj można powiedzieć, pierwszy raz użyłem określenia odcinek, że prosta jest prostopadła do odcinka albo do prostej. No proszę zwrócić uwagę, że jak mówię tutaj o punktach P1, P2, to z jednej strony te punkty wyznaczają kierunek, no ale z drugiej strony przecież te dwa punkty wyznaczają też odcinek, bo odcinek to dwa punkty, no to mamy tutaj odcinek. Dobrze, teraz powiemy, kiedy odcinek jest prostopadły do odcinka albo do prostej o danym kierunku. No wtedy i tylko wtedy, gdy ten odcinek leży na kierunku prostopadłym do kierunku danego odcinka albo danej prostej. Ponownie będę się tłumaczył, ale bardzo krótko, dlaczego ja użyłem tutaj takiego fortelu, że najpierw coś o kierunku, a teraz kiedy prosta jest prostopadła. No chciałem, żeby w miarę ściśle zdefiniować, kiedy mamy do czynienia z prostopadłością odcinka i prostej w odniesieniu do innego odcinka lub jakiejś prostej. No na tym kończę tą prostopadłość, ona jest powszechnie znana, więc niespecjalnie tu jest nawet o czym mówić. Tak, czyli w interpretacji geometrycznej kierunek prostopadły wyznaczamy tak, jak pokazałem. A jeśli chodzi o praktyczny kierunek, wyznaczanie tego kierunku, no to zwykle jest tak, jak tutaj na tych dwóch zdjęciach. Tak się wyznacza ten kierunek, czyli przy pomocy liniału i ekierki. Ale chciałem zwrócić na taką prostą rzecz uwagę, bo prawie zawsze robi się to w ten sposób, że najpierw wykorzystujemy tą krawędź ekierki, później przemieszczamy tą ekierkę po prostej i używamy drugiej krawędzi. No ale to jest niepotrzebnie. Jeśli mamy uzyskać prostopadłość, no to i dwóch prostych, no to jeżeli potrzebujemy skonstruować, to przecież można wykorzystać kąt, o tutaj, to co tutaj jest, ta krawędź i ta krawędź, to w sposób oczywisty to są krawędzie, które wskazują proste prostopadłe. No taka jest konstrukcja właśnie tego przyrządu.
No, jeśli ktoś nie chce używać ekierki, no, która przyspiesza tutaj pracę, no to oczywiście te okręgi zataczamy cyrklem. Dobrze, teraz kiedy czy jak wyznaczyć środek odcinka? Najpierw zdefiniujemy. Środek symetrii odcinka, czyli mówimy o odcinku jakimś, na przykład takim odcinku, o tu jest pokazany ten odcinek dokładnie, o który mi chodzi. To jest jeden punkt wyznaczający odcinek, tu jest drugi. I wyznaczamy z tych punktów dwa jednakowe okręgi. Istota jest taka, że jednakowe. Natomiast przy wyznaczaniu tych prostych prostopadłych mieliśmy dowolne okręgi. A teraz potrzebujemy do tego środka symetrii odcinka, potrzebujemy jednakowe okręgi. O, taka jest istota. I co robimy? Środek symetrii odcinka jest to prosta o kierunku wyznaczonym przez dwa punkty powstałe w wyniku przecięcia jednakowych okręgów, tak dużych okręgów, żeby było możliwe ich przecięcie i poprowadzonych w końcu i początku tego odcinka. Czyli konstrukcja jest bardzo podobna jak w przypadku tutaj tego punktu P1 i P2, tej prostopadłości, ale no to intuicyjnie czujemy, że trzeba w początku i w końcu poprowadzić okręgi o jednakowych promieniach, czyli jednakowe albo przystające okręgi. One mają się przeciąć w dwóch punktach właściwych i przez te dwa punkty przecięcia tych dwóch okręgów prowadzimy prostą. Tak, tutaj nazwałem, że prosta M, wyznaczamy prostą M przez początek i koniec odcinka, czyli najpierw o, tutaj przez te dwa punkty prowadzimy prostą. Nawet nie tyle prostą, co no, odcinek, ale mniejsza z tym. Niech sobie nawet będzie prosta i ta prosta wyznaczy nam pomiędzy tymi punktami odcinek i tą drugą prostą, która powstała w wyniku przecięcia tych dwóch okręgów, czyli prostą wyznaczoną przez te dwa punkty, prowadzimy, oznaczamy ją N. I tutaj już pokazałem na gotowo całą tą konstrukcję, która jest w tej kolumnie, mianowicie punkt jakiś P1, ten powiedzmy P1, ten punkt P2 i tutaj poprowadzona w środku już mówię, że w środku, jeszcze nie wiemy, co to znaczy w środku, W ten sposób zrobiona konstrukcja i prosta powstaje P3, P4 i ona, ta prosta P3, P4, no to jest właśnie to, środek symetrii odcinka. Czyli jest to prosta o kierunku wyznaczonym przez dwa punkty powstałe w wyniku przecięcia jednakowych okręgów, ale tak dużych okręgów, żeby możliwe było ich przecięcie i poprowadzonych w końcu i początku tego odcinka. To sobie te dwie proste prowadzimy. Można powiedzieć przez ten odcinek i przez te punkty i powstaje nam środek symetrii odcinka tego P1, P2. To jest tutaj przez te punkty P3, P4. No i teraz kiedy mamy, co to jest ten środek symetrii tak fizycznie? Kiedy mamy do czynienia z takim środkiem symetrii? Ponownie przyczepię się tak zwanego lustra albo zwierciadła. Środek symetrii odcinka to prosta, wzdłuż której ustawione lustro pokaże taki sam obraz jak bez tego lustra. No, jeśli ktoś ma dużo wyobraźni, to może sobie wyobrazić, że jak tu ustawimy lustro, to będziemy widzieć w zwierciadle ten punkt P1, który tutaj jest reprezentowany przez P2. Ponownie wspominam o tym zwierciadle, bo okaże się, że jest to niezwykle ważne, ale to tak jak wspominałem poprzednio, musimy na to, żebym mógł to pokazać, to musi jeszcze troszeczkę czasu upłynąć. Prosta kolejna definicja. Aha, co to jest środek odcinka? Środek odcinka to jest punkt przecięcia środka symetrii odcinka, czyli tego utworzonego tutaj P3, P4 i prostej o kierunku wyznaczonym przez punkty początek i koniec odcinka, czyli przez P1, P2 prowadzimy prostą, przez P3, P4 mamy prostą, która jest środkiem symetrii odcinka, punkt ich incydencji tych nazywamy środkiem odcinka. No to jest powszechnie wiadoma sprawa, niespecjalnie tutaj jest o czym mówić. No może tutaj będzie coś mniej oczywistego. Mianowicie może zajść potrzeba wyznaczenia środka łuku. No to postępujemy tak samo. Najpierw środek symetrii, a później środek łuku. Co to jest? Środek symetrii łuku jest to środek symetrii odcinka wyznaczonego przez punkty początek i koniec łuku. Zobaczcie, jak to sprytnie ta definicja powstała. Środek symetrii łuku jest to środek symetrii odcinka wyznaczonego przez coś tam, czyli sprawę łuku załatwiamy pewnym odcinkiem, a środek symetrii odcinka to doskonale wiemy, bo jest to napisane powyżej, czym jest.
Środek symetrii łuku to prosta, wzdłuż której ustawione lustro pokaże taki sam obraz jak bez tego lustra, czyli zwierciadełko, o, takie jak o którym wspominałem tutaj. No i teraz analogicznie jak środek odcinka, tak teraz środek łuku. Jest to punkt przecięcia środka symetrii łuku z tym łukiem. No nie mam tutaj rysunku do tego, to jest mniej ważne, jeżeli ktoś chce. Aha, właśnie, jest takie polecenie. Sam je wymyśliłem. Zrób rysunek do wyznaczania środka łuku. A ja przechodzę do drugiego tematu na dzisiaj i ostatniego, mianowicie równoległość. Jeśli chodzi o równoległość, to można powiedzieć, że sprawę mamy już załatwioną, bo definicja. Kierunek równoległy do danego kierunku to kierunek prostopadły do kierunku, który jest prostopadły do danego kierunku. No, myślę, że niektórzy mówią kompletne masło maślane. Ale tak to właśnie jest, że kierunek równoległy to jest kierunek, który jest do danego kierunku. To najpierw musimy wyznaczyć kierunek prostopadły, a później do tego prostopadłego wyznaczyć jeszcze raz kierunek prostopadły i wtedy to są kierunki równoległe. Równoległość oznaczamy symbolem takie dwie kreseczki obok siebie. Pionowe. Pionowe, przypomnę, jak czytamy na komputerze. Ale ogólnie dwie kreseczki pionowe od nas do nas. Dobrze. Teraz, zanim będę kontynuował tutaj te pokazanie tych definicji, to pokażę, jak się konstruuje tą prostą, ten kierunek równoległy do danego kierunku. A zatem jest dany kierunek jakiś wyznaczony przez P1, P2, przez te dwa punkty. Tak jak poprzednio pokazałem, wyznaczamy w punkcie O1 jakiś okrąg, w jakimś innym punkcie O2 również okrąg. Uzyskujemy w wyniku przecięcia tych okręgów P3, P4, takie dwa punkty. Przez te dwa punkty prowadzimy prostą prostopadłą i mamy powtórzenie tego, co było poprzednio. P3, P4. A teraz te punkty P3, P4 traktujemy jako jakiś, tworzą jakiś kierunek i nasze zadanie jest teraz takie, żeby do tego kierunku wyznaczyć prostą prostopadłą. No to proszę bardzo, przez punkt P3, P4 sobie wybrałem tak środki tych okręgów, żeby były w punkcie P3 i P4. O, nie muszą być, ale niech sobie są akurat.
No i rysujemy dwa dowolne okręgi. W wyniku tego uzyskujemy punkty P5, przecięcia tych dwóch okręgów, punkty P5, P6 i przez te punkty P5, P6 prowadzimy prostą, kierunek, przepraszam, P5, P6. I tutaj mamy kierunek P1, P2, P5, P6. I tutaj w powiększeniu usuwamy okręgi i mamy dwa kierunki, które nazywamy równoległe. No jakby się ktoś upierał, to można powiedzieć, że równoległość nie istnieje. Istnieje tylko podwójna prostopadłość. Ale ze względu na to, że no, ta geometria szkolna zawiera taką konstrukcję z tą równoległością, no to ja też ją pokazuję. No i pokazuję również, jak należy to rozumieć. Jak już wiemy, co to znaczy, że jest kierunek równoległy do danego kierunku, no to teraz, kiedy mamy do czynienia z prostą równoległą, do prostej albo do odcinka o danym kierunku. Wtedy i tylko wtedy, gdy leży na kierunku równoległym do danego kierunku prostej albo odcinka. Czyli prosta może być równoległa do prostej albo do odcinka i ma leżeć po prostu na kierunku równoległym, albo do tej prostej, albo do tego odcinka. Wszystko jest zawarte tutaj to w tym, co teraz podświetliłem. Teraz kolejna sprawa. Odcinek jest równoległy do prostej albo odcinka o danym kierunku, wtedy i tylko wtedy, gdy leży na kierunku równoległym do danego kierunku prostej albo odcinka. Tak samo jak było poprzednio w odniesieniu do prostej, tak samo jest teraz w odniesieniu do odcinka. I sprawę równoległości prostych i odcinków mamy załatwioną. No teraz wrócę do tego, o czym już wcześniej mówiłem. Powtórzę. Przypomnę, że na samym wstępie powiedziałem, że będę powtarzał pewne rzeczy, nie dlatego, że zwariowałem, tylko dlatego, że powtarzanie jest matką nauki. A rzecz powtarzana odpowiednio często staje się prawdziwa, nawet gdyby nie była. To ja sobie też pozwolę powtórzyć, żebyście uwierzyli, że proste równoległe przecinają się w nieskończoności, czyli punkcie niewłaściwym. Proste równoległe to są właśnie te proste, o których tu jest mowa. No i które są tutaj narysowane.
A zatem proste równoległe przecinają się w nieskończoności, czyli punkcie niewłaściwym, za wyjątkiem prostych, które leżą na tym samym kierunku, bo wtedy proste takie mają wszystkie punkty wspólne i jest to jedna ta sama prosta. No tak jak też odpowiednio wcześniej mówiłem, że dwa punkty w tym samym położeniu uznajemy, że to jest jeden punkt. No to jeśli wszystkie punkty są wspólne, się pokrywają, no to mamy jedną prostą. No to nie ma możliwości, że się przecinają, bo to jest jedna prosta. To się z niczym jedna prosta nie przecina. Dobrze, to jeszcze teraz wyjaśnienie pisane. Po co się czepiam punktów niewłaściwych? Ano po to, żebyś zauważyła, że każde dwie proste się przecinają. Jak to? Przecież proste równoległe się nie przecinają. No tak, nie przecinają się w punktach o położeniu właściwym, czyli nie przecinają się w punktach o położeniu właściwym, ale w myśl powyższego pojęcia pierwotnego, czyli że pierwotnego przecinają się w punkcie o położeniu niewłaściwym, czyli w nieskończoności. No i teraz takie ćwiczenie opisałem, o którym już wspominałem. Weź dwie długie nici, niech te nici przecinają się tak jak dwie proste. Następnie staraj się uzyskać równoległość tych nici. Odpowiedz sobie sama, gdzie przemieszcza się punkt przecięcia nici, gdy nici stają się równoległe. Na co dzień wypowiada się definicję równoległości. Proste równoległe nie mają żadnych punktów wspólnych. No, to taka definicja to jest już trudna do przyjęcia, bo zobaczcie, proste równoległe nie mają żadnych punktów wspólnych. Taką definicję trudno przyjąć, bo słowa nie mają żadnych punktów wspólnych oznacza tylko tyle, że proste nie mają żadnych punktów wspólnych w położeniu właściwym. Ta definicja nic nie mówi o tym, co zachodzi w położeniu niewłaściwym. A poza tym nie mają żadnych punktów wspólnych. A jak to stwierdzić, że nie mają żadnych punktów wspólnych? Może nie mają na jakimś określonych miejscach, nie mają punktów wspólnych, a może gdzieś indziej mają te punkty wspólne. Oj, to jest ryzykowne takie definiowanie, o takie jak tutaj. Lepiej o tym zapomnieć. Wniosek. Dwie proste zawsze się przecinają. Mówimy o prostych, przypominam, proste znajdują się na płaszczyźnie, bo takie było nasze wcześniejsze ustalenie. Poinformowałem Was o tym, że mówimy o prostych na płaszczyźnie. Gdybyśmy mówili nie na płaszczyźnie, czyli w tak zwanym W innych przestrzeni, czyli euklidesowej, na przykład trzywymiarowej, to tak by już nie było. Ale na płaszczyźnie proste zawsze przecinają się albo w punkcie właściwym, albo w niewłaściwym. W interpretacji geometrycznej kierunek równoległy wyznaczamy tak, jak pokazałem w kolumnie po prawej stronie. No to nie jest specjalnie tutaj fascynujące. Natomiast praktycznie do tworzenia kierunku równoległego używamy zwykle ekierki linijki, robiąc to następująco. O tak, tutaj mamy jedną prostą, przemieszczamy ekierkę po tej linijce, mamy drugą. Ponownie, tak jak poprzednio pokazałem, że przecież te proste prostopadłe możemy uzyskać z ekierki bardzo łatwo i szybko, nie musimy żadnego przesuwania robić. Tak samo z tą równoległością jest. Proszę zauważyć, że jeżeli jest liniał taki jak tutaj, taki podwójny, to przecież można krechę zrobić z jednej, z drugiej i już mamy proste równoległe. Po co robić tutaj jakieś przesuwanie? Jeszcze się źle przesunie i będzie jakiś kłopot z tego. No dobrze, to tyle na dzisiaj. Dziękuję, cześć.